Witam z tej strony Nero.
Ja jestem Dolak.
A to jest już chyba ostatni albo przedostatni odcinek naszej serii z Floating Islands. Oh yeah. Dzisiaj, wybaczcie, mo mogło się też przerwać, dzisiaj idziemy do piekła. Tak, do Netheru. Creeper. <laughs> Oh yeah.
Zapalniczkę mam przy sobie, żarełka mam dwadzieścia dwie marchewki.
Ja mam osiem stejków. Dobra. Ludzie, jesteśmy. Dobra, kopiemy teraz drewno.
Ja, ja trochę pozbieram soul sandu.
No okej.
Jeszcze trochę soul sandu tutaj zostawię, jakbyśmy mieli zginąć i był ten, nie?
No. Dobra, glowstone'u chyba nie musimy rozbijać.
Tak, i się okaże, że sam zginął. Byłyby jaja.
Chociaż czasami trzeba, bo pamiętam, że chyba w niektórych, jak, jak się jedno drzewo zniszczyło, to gdzieś po, pomiędzy glowstone'em była jakaś skrzynia chyba.
Prawdopodobnie w tamtym dużym, na, na, na malutkiej wysepce.
Mi się też tak wydaje właśnie. No dobra. Lecimy. Okej.
Wiesz co, ja pozbieram netherracka na most, bo ja nie mam w, w ogóle kobla i ten tegoś.
No tak, no bo było trzeba pokopać, jak, jak już mówiłem. Siekiera mi się skończyła.
Ja mam jeszcze prawie, ca-, prawie nieużywaną żelazną.
Ale workbench zawsze mam przy sobie. Więc się zrobi ze spokojem kamienną. Ten się specjalnie do mnie kopie, okej. Spoko, Dolak. Fuck.
To jak nie wiem, czy wiesz, ale to zrobiłem z kobla i ty musiałeś mi to zniszczyć. Musiałeś.
Musieć nie musiałem.
To po co to niszczyłeś?
Nie wiem. Tylko raczej staramy się nie, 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 nie atakować żadnych pig zombiach, nie?
No wow.
Bo jak uderzymy jedną świnkę, to mamy przesrane. Będę się śmiał, jeżeli się okaże, że, że nie ma tu żadnej skrzynki w tym drzewie.
E, na to zaczyna wychodzić, nie?
No.
Cholera. Się okaże, że po prostu kopaliśmy jak tacy durnie. Dobra, ale i tak warto popatrzeć. Zawsze może coś być wa- bardzo wartościowego.
Tak. Diamond block!
Mieliśmy zabrać y, y, diamentowe miecze, a nie żelazne, ale dobra.
Miałem szczęście.
Co?
Spa y, spadłem tutaj przez ciebie.
No przeze mnie na pewno, nie?
Tak, bo zniszczyłeś y, bloczek ode mnie.
Niszczyłem bloczek, na którym nie byłeś. Fajnie, nie?
Albo ty zniszczyłeś i ja przez przypadek w niego wpadłem.
No, no to raczej by się tego. To raczej chyba to. Chyba to nie ma jednak żadnej skrzyni. Dobra, spadam stąd.
Widzę jukeboxa.
Skrzynia była pod tym. Oh yeah. Oh yeah, ludziki.
Co jest?
Jakieś tam fajne rzeczy. <laughs> Chainowa, chainowy helmet jest chyba lepszy od golden, nie?
Wychodzi, że tak.
Ale chainowy nie jest lepszy od żelaznej, nie? No, jest odrobinę gorszy. A czekaj, od złotej. Jeszcze raz muszę zobaczyć, czy od złotej nie jest. Złota jest taka. Takie same są. W chainowej ładniej wyglądam. Gdzie ty jesteś?
Tutaj.
No okej.
Do jukeboxa się chciałem pokopać.
Ze spokojem mam kolejny. Lol, chyba Pig Zombie się uderzył.
Już myślałem, że ty przez przypadek uderzyłeś. Kurczę, skończył mi się kilof, ale mam kamienia.
Chodź, tam ci. No dobra, gdziekolwiek ty jesteś.
Idę do ciebie.
Jak zwykle kopi, kopiesz gdzie indziej. Jestem przy Jackboxie blisko już. Zaraz, człeku. Raz, dwa, trzy. Pig Zombie, dzień dobry. Przyszedłem na party. Okej. Ciebie nie chcę bić. Jestem tylko twoim sąsiadem. Okej, tutaj jest znowu zejście. I witam Jackboxa. I Pig Zombie zresztą też. Yy.
Cześć. Fuck.
Musiałeś.
To był wypadek.
Boże, jak można przypadkiem kogoś jebnąć w Minecrafcie? No lol the fuck.
Czekaj, to ja, to ja spróbuję w taki sposób.
Jeśli będą zaraz nas atakować, to wszystko twoja wina.
Ale raczej po wylogowaniu ten. Y, przestają, nie?
Nie wiem.
Ja sobie zrobię szybko jedzonki.
Jakiś pig zombie strasznie ciężko chrypie. On tak robi, jak jest wkuty. Więc chyba... Kurna! Dolak, ja cię nienawidzę. Boże, ty zawsze musisz wszystko zjebać. No zajebiście.
Zawsze możemy zrobić przerwę i ten. I zrese- zre- zrobić restart serwera.
I tak jest właśnie Dolak. Chodź. Tam jest Big Zombie. Chuj go wie, czy, tu, czy w tą stronę też ich nie będzie. No słychać, jak chrypią. One tak robią zawsze, jak są wkute. Spadaj, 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 uciekaj.
No, jeszcze na mnie, nie? Dobra ludzie, zaraz wracamy, my musimy wyjść z serwera i wrócić tutaj, więc zaraz się widzimy. No dobrze, już jesteśmy. No, Pig Zombie już nas nie atakują.
Musieliśmy sprawdzać jeszcze na game modzie.
No, specjalnie. No ale okej. Pig Zombie są spoko. Tylko niestety słychać gasta. I to mnie zaczyna zamartwiać. No ale dobra. Zom-, Pig Zombie, posuń się trochę. Mm. Czuło mi się wydaje, że jak my wyjdziemy, to nad nami będzie gast właśnie siedział. Fuck! <laughs> Przestań we mnie celować! Au! Oh yeah! Dobra. Dolak, robimy mostek na wyspy. Tak, wiem. Glowstone może nam zniszczyć gaz. Dobra. Koblem dobuduję do końca, a potem trzeba budować niestety netherrackiem albo glowstone'em. No niestety. Takie prawa dżungli. No chodź, no chodź tam do... Wow, Dolak. Dolak potrafi podpalić się.
Właśnie w tych zombiakach nie lubię tego, że jak uderzysz jednego, to wszystkie mają na ciebie klątwę.
No, niestety. Tak już jest. Tam jeszcze jest kolejna pojedyncza, ale... Nie wiem, czy chce nam się kopać te drzewka. Ej, ale właśnie mieliśmy już jeszcze zobac-, mieliśmy jeszcze znaleźć płyty, a płyty będą chyba w twierdzy, nie?
Tak. Tam prawdopodobnie jest spawner zombiaczków.
Ale dobra. Dolak, ale misję mamy taką, żeby połączyć wszystkie wyspy. I mi się wydaje, że te netherrackowe też się liczą.
Też mam właśnie takie wrażenie.
Dlatego wszystko trzeba połączyć. Dobra.
Coś tutaj takiego wielkiego będzie. Mi się wydaje, że chyba nic nie znajdziemy w tych drzewach. Hmm. Dola, kto sobie robi diamentowy miecz?
Co?
Kto, kto sobie robi diamentowy miecz, bo było w skrzynce tamtej było, mm, były dwa diamenty. Kto sobie robi diamentowy miecz? Znaczy, dla kogo będzie diamentowy miecz? O, tak, chciałem powiedzieć.
Dlaczego?
Okej, dobra, dzięki.
Wiem, że przy tobie będzie bezpieczniejszy.
Czy ja wiem, też tak myślę. Dobra. I teraz tylko trzeba to jeszcze połączyć. <laughs> Papa.
Już myślałem, że ty spadłeś. Się wystraszyłem.
Spokojnie. Nie jestem taką ciotą. Chyba. To się jeszcze okaże, czy spadnę, czy, czy nie.
Co to ma znaczyć? Chyba.
Zamknij mordę.
Tak samo Dolak chrapie, zaraz myśli, zamknij mordę. A Dolak zaczyna być cicho. Wiesz co? Tutaj jest dziura, więc można nią przejść.
Ale gdzie ty masz tą dziurę?
Tutaj.
Czat. Boję się. <laughs> Nie wiem, co będzie dalej.
Spawner zombiaków.
Serio tam jest?
Bijamy, nie?
Ciskaj. Aha.
Dobra, ja biorę. Jest pięć diamentów.
Ekscytująca walka była.
Jabłka.
Tylko py- pytanie. Gdzie są płyty?
Mam wrażenie, że gdzieś jest jeszcze jakaś skrzynka. Niekoniecznie na, na, w piekle.
No właśnie. Niekoniecznie w piekle.
Wiesz co?
Co?
Tutaj mamy te pięć diamentów i takie różne, nie?
No.
To ja bym proponował cofnąć się na, na chwilkę do domu i ten. I odłożyć itemy.
Czekaj. Gdzie? Where? Where is gas? Gdzie to?
Dobra, nieważne, kop na razie. Ja chcę, ja chcę rozkopać po prostu tutaj wszystko, może będzie gdzieś tutaj ta skrzynia. Mam nadzieję tylko po prostu, że jak będziemy to kopać, to silverfish nie wyjdzie. Jakiś. Gdzie ten bydlak? Ach, on od dołu. Okej. Czemu mi się wydaje, że tutaj coś będzie? No tak, tak zawsze jest. Ja coś myślę, a tutaj zawsze nic. Huh. Ale wychodziłoby na to, że coś by musiało to jeszcze być. Albo w prawdziwym świecie. Czemu tam jest stone? Czy tobie też się wydaje, że w miejscu, gdzie jest stone, może coś być?
Wiesz, ja mam wrażenie, że coś może być?
Hmm.
Drzewko.
Ale... Tam jest stone. Wolcia, tam jest stone.
Wiem.
I mi się wydaje, że właśnie w tym miejscu coś będzie. Fajna nutka nam gra. <laughs> No przynajmniej mi. Gdzie ten stone się tak dokładnie znajduje? To trzeba się gdzieś kopać w tą stronę. Ach. I teraz... Dobra, stąd nic nie widać. I tutaj na dół. A tutaj też nic za zbytnio jeszcze nie widać. Na tropie stone'a być. <laughs> Okej, a może gdzieś w tą stronę. To było gdzieś przy tym, gdzie był jukebox. Dobra, jestem przy jukeboxie i patrzę, gdzie może być stone. I w, największ-, w największym wypadku dokopię, pro-, znaczy zrobię most do tego stone'a. Jest, widzę stone. Robię most. Tylko mam nadzieję, że po prostu gaz nie będzie we mnie celował. Bo wtedy będzie trudno, bo netherrack niestety może zniszczyć ten chuj. Dobra, jakoś tak się zrobi. Oj. O, ten nawet jest węgiel. Przy tym spawnie. Dokopałem się. Na razie widzę samych pigmenów. To jest jakaś taka... Tutaj jest soul sand. Dolak, możesz się tepnąć, jak chcesz.
Okej.
O, dzień dobry, Dolak. Mm, chyba to nic nie będzie. To tylko takie coś. Chyba.
Trzeba uważać, żeby ich nie pacnąć.
No. Hm. No i dupa. Dobra, ludzie, teraz się cofniemy do świata prawdziwego.
A może ze Soul Sandem?
Powiadasz?
Bo mi to dało.
No dobra, więc tak, my się teraz cofniemy do prawdziwego świata. Yy... Ale to chyba już po prostu nie na nagraniu, tylko od razu. Tak się cofniemy. Spróbujemy, zobaczymy na jakimś filmie, gdzie ewentualnie są te płyty. I odezwiemy się do Was za chwilę. Więc do zobaczenia po przerwie.
Take a little closer look, still no superstar. And this is what we are and what we need.